Co, on umarł?
Podejdzie, no chodź. Kici, kici. Nie. Po prostu ma problemy z koordynacją ruchową.
Tak. No, <laughs> no co on robi?
<laughs>
Hit it! Buckle your pants, buckle, buckle your pants. Pull up your socks and dance. Buck, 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 buckle your pants. Buckle, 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 buckle your pants.
There's the cathedral. Now to find my way into your lab, Simmons. Can't believe he went through with it. Poor town. This bears investigating.
Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Olej i jesteśmy z Neferą, czyli z moim wy- wyimaginowanym przyjacielem w kolejnej kampanii Ady, właściwie w kolejnym rozdziale kampanii Ady, w drugim.
Leon. So, you've been caught up in this too.
Tak. Jesteśmy na cmentarzu, na którym był Leon i Helenka swojego czasu.
Hope you have the stomach for it.
A, i od razu powiem z góry, że nagrywamy ten odcinek po raz drugi, dlatego że zrąbałem nagranie. Ale, <laughs> ale nie, nie, wra- nie wracajmy do tego.
Brawo! Krap, kropka.
Dlatego też niestety dzisiaj nie będzie tak spontanicznie jak zawsze, no ale mam nadzieję, że i tak będzie fajnie. A plus jest taki tego, że nagrywamy to, to drugi raz, że przynajmniej już wiemy, o co chodzi, nie będziemy się zacinać. Gdyż akurat tutaj były mom...
Kto się zaciął?
No, a kto mi na łeb skoczył znowu? No dobra, ja się...
No za każdym razem.
Ja się zaciąłem, bo niestety Nephera, jako że jest wy, wyimaginowanym przyjacielem, no to niestety nic nie może robić. Tak, bo w tym odcinku...
Mogę strzelać, mogę zestrzeliwać kłódki.
W tym odcinku... Tak, w tym odcinku czekają nas kolejne zagadki Indiana Jonesa.
Hmm?
<laughs> Tak. I mam, tym razem nam one pójdą lepiej niż ostatnio, czego niestety nie mieliście okazji zobaczyć. Co jest w sumie...
No, to było takie epickie. Po prostu tak, tak rozkminialiśmy, o co chodzi, a to się okazało, że...
Tak, tak. Zaraz zresztą sami zobaczycie, o co chodzi.
No właśnie.
Tak, i przepraszam, że mam mniej naboi niż mieliśmy ostatnio, bo z tego co kojarzę, dużo ich zużyliśmy.
Wow!
This looks like it might come in handy.
Mniej naboi mam sto osiemdziesiąt, a miałam trzydzieści.
Aha. Jak się w ogóle wydarłaś, zawał prawie dostałem.
No bo byłam w szoku, że mam sto osiemdziesiąt.
Gdzie ty...
Tutaj są zombie.
Aha.
Nie pamiętasz?
Time for a little house cleaning.
Nie pamiętam.
Który to raz?
Dawno to robiliśmy. Dzisiaj rano. <laughs> Znaczy rano. Ciężko to rano nazwać. Która to była godzina? trzynasta?
Rano!
trzynasta, no to rano.
Rano.
Przecież logiczne, że trzynasta to rano.
No właśnie.
Dobra. Nephera oczywiście teleportacja.
No i to przed ciebie, zobacz.
No. <laughs> Ta, teraz ja twoje...
Żeby na kratę wszystko przyjmować.
Teraz ja twoją dupę będę oglądał, a nie ty moją. Chociaż myślę...
O nie, to źle zrobiłam.
No właśnie.
<laughs>
Won't open.
Myślę, że jednak Ada ma fajniejszą dupę.
This is going to need something particular to unlock it.
No super. Help.
Nie, no. Czemu?
Tak.
This looks like it might work.
Tak. I to jest...
Where's the rest of it?
Mojej dupy za bardzo nie widać.
No, moją widać. Mam takie...
A to oczywiście magicznie się przykleiło.
Tak, magicznie się przykleiło i się magicznie otworzyła akurat katakumba, do której musimy wejść po resztę części. A ja mam takie fajne, lateksowe spodenki.
No i tak się świecą.
No, jakbym miał ciągle dupę mokrą, ale co tam.
Dobra, naboje muszę sobie pozbierać, bo oczywiście ostatnio zmarnowałem naboje, ale reszt-, zresztą, o, kwiatek. To nie powinno być nic nowego.
Kwiatek?
<clears throat> No, kwiatek mi wypadł.
O shit. Ja już spadłam na dół.
To nie powinno być nic nowego. Ups. Prawie...
Aha, bo ja nie poszłam tam po beczki.
Prawie wyrzuciłem naboje do kuszy <laughs> przez przypadek.
No, nic nie ma, nie szkodzi. No wiesz, teraz ich bardzo dużo możesz nafarmić.
No.
Oczywiście drzwi nie mogę otworzyć. Możesz, możesz ruszyć tu swój mokry, lateksowy tyłek.
No, otwieranie drzwi jest zbyt skomplikowaną umiejętnością, żebyś ty mogła ją zdobyć. Zauważyłaś, że w ogóle na checkpointa nie zrobiłeś, tylko dopiero jak ja tutaj przyszedłem?
Tak.
Tak. Po prostu...
Ale wcześniej i tak checkpointy się czasami robiły dopiero jak dwie osoby doszły.
Aha, no okej.
No, excuses, wiem, no.
<laughs> Nie no, ale...
<laughs> Nie chcę się czuć.
<clears throat>
Czekaj, ja daj mi strzelić.
Dobra, masz, strzel se w kłódkę. Przydaj się na coś. To jeszcze, jeszcze nie trafiła, serio.
Nie trafiłam. <laughs>
<laughs> Po prostu.
No bo w biegu to zrobiłam.
Aha, mówi, że masz za sobą koordynację ruchową.
Mam pokazane, że tam jest bursztynowy klucz, a nie umiem go podnieść.
Tak. Po raz kolejny, po raz kolejny polski akcent w Resident Evil, bursztynowy klucz. Co mówiłaś o bursztynie, że nie nadaje się na klucz, dlaczego?
No bo jest, nie będzie za kruchy, nie złamie się?
That's the same color as the chest I just saw.
Jak będziesz przekręcał, taki mam, taką miałam rozkminę.
Tak. No.
Oj, tutaj spędziliśmy chyba z pół godziny, dobra, nie, może nie pół godziny, no ale...
Tak. Tak, tutaj spędziliśmy z dwadzieścia minut, z pół godziny kminiąc, jak tą zagadkę rozwiązać. Bo oczywiście ja...
Strzelaliśmy do zombie.
Tak, tak. Ja aż żałuję, aż żałuję, że to się nie nagrało.
No.
Bo to były nasze mądrości kolejne. Niczym...
Tak, typu, no może trzeba zestrzelić tego, co jest wyżej na każdym, a może tego, co jest dalej, żeby na każdym było jeden zombie.
Tak, ale w ogóle to, ale w ogóle to zestrzelmy te zombie, bo z nich naboje wypadają, jak pierwszy raz się zestrzeli.
Za każdym razem.
Mi tam wypadały tylko raz.
Aha, tak?
Mhm.
A to może dlatego, że mi leżały cały czas na ziemi, bo mi oczywiście wypadają bełty do kuszy, mimo że jej nie posiadam.
<laughs> Tak, no cóż. Tak, bo zobaczcie, jak tutaj pociągnę tą dźwignię, to się otwiera ta zapadnia. Tylko że po chwili ta zapadnia znowu się zamyka. I to był dla mnie zbyt duży problem, bo oczywiście Olej biega po ścianach, próbuje coś nacisnąć, a się okazało, że tą dźwignię można po prostu sobie przesunąć. Tylko że znowu tego nie mogę zrobić. <laughs> No bo to wszystko przez te przyciski, że one się nie pokazują. Halo? Ejda. Dobra.
Brawo!
Suń. Tak, nawet jesteś mężczyzną w tej gru-, tak, i teraz można zestrzelić tego zombie na górze.
Czym jestem? Ja jestem duchem.
Jesteś duchem, tak.
Duchy nie mogą dotykać takich przedmiotów.
Jesteś wróżką zębuszką. Dobra.
O, co tam było?
Naboje.
Skrzynka?
Oj, to w ogóle naboje pospadało.
Czekaj, czekaj, bo się teleportuję.
No czekam przecież.
<laughs>
Pozbieraj sobie wszystko, co chcesz i powiedz mi...
Ja nic nic nie mam, ja już idę na dół.
Dobra. Lecimy.
O, patrz, teraz się zrobił punkt kontrolny.
No, w sumie fakt.
A na tej zagadce za to nie siedzieliśmy w ogóle.
Nie, ta zagadka, ta zagadka była banalna.
To było proste. Już wiedzieliśmy, że trzeba przesuwać rzeczy.
Tak, <laughs> już wiedzieliśmy, że da się przesunąć rzeczy, bo ogólnie
<laughs>
There are more missing pieces.
motyw jest taki, że trzeba ten prąd do tych drzwi doprowadzić, a najlepszym przewodnikiem prądu jest zombie. Więc trzeba trochę...
Tak, morał pięć.
Tak, trzeba zombie trochę popchać.
Yy, sześć.
No serio, po prostu ona się poświęca.
<laughs> No, powinien już tak zostać porażony.
No.
Chciałem powiedzieć poparzony.
Ale, za, ale nie zobacz, ogólnie mnie to dziwi, że ona została porażona, a jej w ogóle nawet włosy tak nie stanęły dęba, jak powinny.
No, no tak.
To by było ciekawe. Ciekawe, jakby wyglądała. No nie mogę.
O, i teraz oczywiście magicznie.
Nic się magicznie nie stanie, bo póki co nie mogę trafić.
Magicznie się teraz stanie.
Nic się nie stanie magicznie, nadal nie mogę trafić.
Serio?
No.
No dawaj.
<laughs> Dobra.
O, jest. A i teraz magicznie spadnie zombie akurat tam, gdzie powinien być.
Tak, akurat tam, gdzie go potrzebujemy. O, proszę bardzo.
No, niech sobie podejdzie, no chodź.
Co, on umarł?
Pici, pici. Nie. Po prostu ma problemy z koordynacją ruchową.
Tak. No, <laughs> no co on robi?
<laughs> To bardzo ciężkie.
Serio? Jeszcze raz się wywali?
No, nie. O, no już. No.
Tak, i zombie magicznie się położy akurat w poprzek.
Tak. Akurat tak, gdzie go potrzebujemy.
Tak, ta gra jest tak czasami...
I magicznie teraz prąd przestanie płynąć po tym, jak już przy, yy, przeszedł do drzwi.
Dokładnie. Ta gra to jest sama magia. Po prostu... Ja czasami dziwię się, jak te technologie działają, tak żeby... No serio.
<laughs> Ale punkt się zrobił.
O, dobrze. Jaki widok mam. Powiem ci.
No właśnie, ja też miałam taki widok.
Szaleństwo. Czekaj, teraz powajchować coś. <laughs> Nie mogę w to trafić.
No wajchuj. I teraz oczywiście ja też nie będę mogła nic zrobić, tylko będę mogła się patrzeć.
Tak, ale trzeba z- pokaz zrobić... Siema. Przyszli koledzy. Trzeba zrobić tą, pokaz zrobić, jak to się mówi? Y, Nie pokaz, tylko prezentację.
Mm.
O, proszę bardzo.
O.
Wchodzimy na podłogę. Podłoga się zapada, bo jej za ciężko.
Ja też tam chcę. Uwaga.
There must be a clue around here somewhere.
O dziwo, ja też mogę.
Tak, o dziwo Nephera także może spaść do dziury.
Mogę przeskoczyć. I podłoga też się zawala.
No. To jest akurat zaskakujące, że coś na Nepherę działało, no ale cóż.
Uuu!
Widać, gra jest nie...
Ale aha, bo bełty mi tu znowu <laughs> wypadały.
Ej, wiesz, że już nie ma miejsca nawet na nie?
Ej, mi tu wszędzie bełty powypadały, to jest jakiś bullshit.
Ale nie, to jest głupie, tobie nie powinno to wypadać. Tobie powinno normalnie naboje wypadać.
Idę stąd, bo po prostu...
Tak, idziemy stąd. Tylko jak się stąd wydostawać? Jak tu ciemno jest. A, tu jest przejście.
No chodź w moją stronę.
<clears throat> Już widzę.
No i wracamy się do tego przejścia, gdzie był...
Ej, dano.
Gdzie był te krzesło tam.
Po prostu. Ale powiem, powiem ci, że bardzo fajna kampania. Podoba mi się perspektywa, z jaką w nią gram.
Tak, na dupę idę.
Tak, całe, całe życie na dupę idę.
No dobra, zrób teraz swoją magię.
No. Zaraz pokażę wam, jak magicznie.
Jak one kwiczą w ogóle.
Gdzie to jest w ogóle?
Tu.
A tutaj. Tak, ta zagadka także nie była dla nas problemem. Wystarczy, że przybijemy zombie do ściany.
Tak jak tamten jeden.
Tak jak mi...
Taka, taka wskazówka, ha?
Tak, to było też łatwe. Niestety tylko... Co on robi? Czy on umarł? Dlaczego się przewali? Co te zombie robią?
What the
Co tu się dzieje w ogóle?
<laughs> Ja, patrzcie.
No, jakie uniki w ogóle. Po prostu żal. Patrz, jak ich przybiłem, ty to widzisz?
To, co, co one robią?
Ty to widzisz? Czekaj.
Jakieś seksy.
What the fuck?
Boże.
Co to jest?
To jest, oni, oni się przytulają.
<laughs> Serio, dobra. Nie wnikam.
<laughs>
Nie no, pozycję dobrą sobie wybrały.
Ale dziwne jest to, że y, przecież jak tu przeskaku- przeskakiwaliśmy, one spadały w dół, wychodziły potem nowe.
Better hold on to this. I might need it.
Jak zawsze wychodzą po trzy i teraz już nie wychodzą, jak przebiegliśmy.
No. Tak, i teraz akurat nie wyszło. <laughs> Ale przynajmniej mają, ale przynajmniej w dobrej imprezie ich zostawiliśmy, tak.
Magia, magia!
A to, co przed chwilą zebrałem, to był właśnie pierścień, który Helena później dała e, Leon...
No.
No, ja pierdzielę, znowu to zrobiłem.
Y, nie Helena, tylko Ada.
<laughs> Znowu spadłem na dół zamiast iść dalej.
Brawo.
Po prostu... Bez komentarza.
Gratulacje.
Dobra, zaraz, zaraz, zaraz dotrę, czekaj.
No czekam, tak jak ostatnio.
Tak, ostatnio to samo zrobiłem, bo oczywiście widzę spację, to ją naciskam, mimo że nie trzeba.
No trudne.
Tak, teraz naokoło.
<laughs>
Przejść naokoło.
Wcześniej to tak samo zrobił, dokładnie identycznie to samo.
Tak, było dokładnie to samo.
I magiczny pierścień, którego nie widać.
Tak.
Mieliśmy rozkminę na temat pierścienia.
Tak, że ten pierścień jest lepszy od pierścienia Władcy Pierścieni, bo tamten sprawia, że ty jesteś niewidzialny, a ten jest sam w sobie niewidzialny.
No i że byłoby bardzo ciężko, jakby się zgubił.
Dobra, lecimy dalej. Ciemno tutaj jest jak w dupie murzyna. Ja mam wrażenie, że ostatnio jak w to graliśmy, to było to <laughs> jaśniej.
Nie. Na dworze było jaśniej.
Może. Dobra, gdzie my popadliśmy? Do wyjścia.
Tu, stań, gdzie ja.
A dlaczego mamy tylko jedno to, jedną część? Nie powinniśmy mieć teraz dwóch?
Hmm.
Czy ja coś ominąłem?
Hmm. Nie, może dalej będzie. Po prostu idź tam, gdzie masz iść.
Ja nie pamiętam jak to było, ale... Aha.
Idź. A teraz przecież mamy, idziemy do tego, gdzie były truposze.
Do tego szczasz... Yy, nie pamiętam.
I tutaj mnie nie przeteleportowało, bo po co można nie teleportować dwa razy.
No bo się nie opłacało, no. A, faktycznie. A, spadłem z dziesięć metrów w dół i sobie nic nie zrobiłem.
Oczywiście.
Faktycznie, zapomniałem o tym miejscu.
Mhm.
No wiesz, pamięć już nie ta.
No tak, za stary jesteś.
Tak. W moim wieku też będziesz miała problemy z pamięcią.
Na takie rzeczy.
No nie mogę nic tu zrobić.
No, mam nadzieję, że nie. No podejdź i zagadaj do czaszki.
<laughs> Tak. Tak, oni nam się oczywiście, oni nam się oczywiście pokażą.
No i tak... Objawienie.
Tak, objawienie... E, my mamy ząb i mamy oko. Złapcie nas.
Wanna play, huh? All right. Ready or not, here I come.
Here I comes.
Czki.
Now, who's first?
Ja mam za dużo w ogóle naboi do tego, do kuszy.
Nie za dużo wszystkiego.
Ja mam za dużo naboi do kuszy.
Naboi do kuszy, to nie są naboje, to są bełty.
Oj, naboje! Na... <laughs> Strzela się to naboje.
Chyba nabija się to naboje. <laughs> Ale tego się nie nabija właśnie, tylko naciąga.
Siema. No serio, złoty ząbek spiernicza.
A i teraz są y, fajne y, klatki, w których mnie nie zamy... O, za tobą! Ej, udało mi się chyba wejść, a nie tak jak ostatnio. Z tego co widzę.
Zawsze to jakiś plus.
Wow, co jak ja go zabiłam? Nóż zrobiłam. Wow.
No gdzie?
On jeszcze żyje. What the heck?
Giń. A bo ten z dynamitem jest, okej. Zapomniałem, że tego z dynamitem trzeba tutaj rąbnąć. Co, udało ci się wejść tutaj?
Aha, jeszcze zapomnieliśmy powiedzieć, że była ta e, snajperka była tam w tym pomieszczeniu z zagadką z przesuwaniem z przesuwaniem trupami.
Kto? A właśnie, dostaliśmy... Tak, dostaliśmy snajperkę w międzyczasie. Faktycznie dziękuję Nephera, że mi przypomniałaś.
Tam, gdzie była zapadnia.
Tak.
Oczywiście teraz już nie dało mi przejść, bo po co?
Ała! To chociaż strzelę w nich. O Jezu, spacja.
Mój facet wariuje, jak ja zestrzelę.
Twój facet.
<laughs> Mój agent.
Tak.
Ja jest snajperka.
No gdzie z łopatą na mnie, koleś?
No, snajperka to się sprawdza lepiej.
Tak, plus jest taki, że w tej kampanii mamy, w tej, w tym... Ja pierdzielę. Że w tym rozdziale walczymy z zombie, a nie z Javo, czyli nam nie ewoluują.
E...
Co?
No jak to nie było? Dlaczego on, oni nagle wszyscy umarli?
Nie mam żadnego pojęcia. Nagle wszyscy umarli. Nie wiem, co ich zabiło, ale... Dla mnie to dobrze w sumie.
<laughs> To, to nie byłam ja.
<laughs> Nie wiem. Może mam, może, może mam jakiegoś drugiego wyimaginowanego przyjaciela, który jest do tego niewidzialny.
Poczekaj!
Wyższy poziom, wyższy, wyższy poziom wtajemniczenia.
<laughs> Może ma pierścień, tylko ten drugi. Tak. O, czy teraz mnie zamknę?
Siema!
Mhm.
No. No to...
Ostatnio też akurat w tym pomieszczeniu byłam sama. A ty byłeś w tamtych.
Jeszcze mi dupą zasłaniasz wszystko.
Oni mają e, ten...
Co?
Magiczne zbroje mocy.
Aha, czyli tak w nich nie mam co strzelać. Jestem ciekaw, czy zbroje mocy działają na...
Shotgun... Wow, ej, co mnie plujesz, głupku?
I czy zbroje mocy działają na... Yy... Na kuszę, znaczy się. O, ten co mordę drze leci. Ja pierdzielę, zamknijże się, koleś.
Mogłeś go strzelić. No nie!
Nie ma... Właśnie, właśnie nie mogłem, no bo moja...
Zombie! Zombie!
No bo te, te skraty są jakieś zbugowane.
Wiem.
I czasami niewidzialna ściana tu jest.
Wiem, bo mnie też tak miało.
No i co? Jezu.
Wow!
Ktoś tu ci krzyczy w twarz. No i spierdziela. No co za debil.
<laughs> Tak, gdzie snajperka?
<clears throat>
No.
No i co? Ja chcę tu wejść, przepraszam <laughs> bardzo.
No.
Czy ktoś mnie tu wpuści?
Nie.
No właśnie tak widzę.
Cicho, bo ja poluję. Jestem na polowaniu.
No ja nie mogę polować, no bo magiczna krata mnie nie przepuszcza, dobra. Jakoś się udało wejść.
On, on sam umarł, what the heck?
Nie wiem, oni jacyś sami umierają, nie wiem, co się dzisiaj z nimi dzieje. Widać na nasz widok, mówią, dobra, to ja i tak umieram, bo i tak zginę. No przecież ten, ten krzyczący u mnie też yy, zginął sam.
<laughs> To jest rage quit, tak? No.
One down.
Dobra, ząb zdobyty, jeszcze oczko.
Ja, ona bierze ten ząb i mówi po polsku przetłumaczy jeden z głowy. Ząb z głowy.
Tak. Tutaj coś jest. A, bo tędy mamy iść, lol.
Dziura. No, <laughs> wypchnąłeś mnie swoją dupą.
Patrz. <laughs> Zaraz ci pier... Masz.
O, dawaj, dawaj dupę.
Masz. Masz.
<laughs> Wchodzę ci w tą dupę.
<laughs> O, o.
Przesuwam cię, zobacz.
Zaraz ci pierdnę. No co mnie posuwasz?
No, no dawaj.
Nie posuwaj mnie, lol.
<laughs> Bo mam ochotę.
Serio.
Będę cię posuwać, kiedy będę chciała.
Nie. Nie.
Aha.
Zostaw Ejdę.
Dawaj dupę.
Masz teleportację.
<laughs>
Jakie ona w ogóle fikołki robi, jak tam pójdzie.
No nie, teraz jest śmierć.
O nie.
To tak, tutaj też.
A ja znowu to samo zrobię. Moja dupa! No i przerobili mi dupę na baleron.
Ale nic się nie stało twoim ubraniom, magia.
No. Moja dupa!
A taka ładna była.
Ja pierdzielę. Ostatnio też tutaj, ostatnio tutaj się więcej śmierci stało. Gdzie my jesteśmy? Aha, tutaj. Ejda, uciekaj, bo dupę ci podrżnie. <laughs> Będą rżnęli Ejdę.
<laughs> Ale to ja miałam różnąć, przepraszam bardzo.
Gdzie ty w ogóle jesteś? A ty jesteś nagle przede mną.
Przed tobą.
Weź się przesuń, bo mnie tu rżnąć chcą.
Ja tu strzelam!
Masakra. Jak oni chodzą w ogóle? No giń, Pało. <laughs> Tak, ja pierd...
O, to jest duży, ja tutaj wrzasnęłam.
O, siema. <laughs> Nie, no serio, <laughs> spierdzielaj. Nie, no.
Jaki ryj!
No weź ten ryj, spadaj.
Weź, wypadł stąd.
No ja pierdzielę, serio. Zginął.
<laughs>
<laughs> Ten zagląda w ogóle, lol.
On mi, ja tutaj zdążyłam wyjść i on mi tutaj nagle zawisa.
Tak.
Ja, ja!
I panika.
Dawaj.
I zawał. Zginąłeś? To dawaj oko.
Bo się wystraszyłam, że takie wielkie coś.
Ten zajrzał do nas zadowolony.
<laughs> A ten ryj prosto. Ej, tutaj klucz.
No jest.
No jest, nie podniosłeś go, ja nie mogę.
Czerwone oko czaszki, po czym pokazują...
Ej, tam się kto...
Czerwone oko czaszki, po czym pokazują różowe.
Tak. No. Ej, tam się coś posuwa jeszcze w tunelu.
Co? No może te ostrza, co nas chciały pociąć, co mi dupę porżnęły.
Hmm, a może.
Dobra, gdzie teraz? Jak tu jest strasznie ciemno.
Idź.
No idę. No, <laughs> weź tą dupę z mojej twarzy.
Już.
Dobra, gdzie teraz? Na dół znowu?
Trzeba zeskoczyć.
Tak.
No i wsadzić. Idź wsadź.
Sama se wsa... Nie, dobra.
No.
Lepiej nie. Chociaż, e, to jest Ejda, co ona ma wsadzać? To dobrze, może ci kuszę w dupę zasadzić.
Hmm. No masz dużo
A.
You're a twisted man, Simmons.
bełtów w końcu.
As twisted as they come.
<laughs> No w sumie fakt. W tej kampanii ja wszystko robię, Nephera nie umie nic. Nad skrzynię otworzyć, Boże, biedactwo.
<laughs> Hmm, wiem, mi też jest mnie szkoda.
Aż mi ciebie szkoda, biedactwo. Dobra, mamy brakujące.
I tutaj też nawet nie mogę się nigdzie się
Let's put my theory to the test.
No.
wspinać.
<laughs> Ale będziesz miała teleport. A ty masz, ty jesteś magiczna, bo ty jesteś niewidzialna, a ty masz teleportację.
<laughs> No, w sumie. O, fajny widok.
Nie, nie, prawda. Lepszy był, jakbym ja szedł drugi. To oczywiście. Nie. A teraz możesz sobie te beczki zebrać, co wcześniej. Chociaż to już zginiknęło.
Nie, bo przecież, no właśnie.
Zgi zginiknęło!
<laughs>
<laughs> Dobra, wbijamy.
No wsadzaj, wsadzaj.
No dajesz.
Serio nie mogłaś dwóch naraz. W ogóle ona to wsadza i to się nagle pojawia.
Nie. Tak.
O, ta woda ostatnio mnie rozwalała na murze pływająca, jak to wygląda.
I... No i mnie to już rozwaliło na tej, na pierwszej kampanii miliona.
A ja tego nie, ja wtedy na to nie zwracam uwagi. Dobra. Jesteśmy.
O, nie udało mi się wskoczyć ci na głowę.
Jest coś tutaj? E, że wąż! Nie widziałem go wcześniej. A, widziałaś?
Że wąż?
Zbiłaś?
No. No.
Czekaj, ja wezmę sobie naboje z nim.
Ale się martwisz o mnie, jakie to słodkie.
No a potem byś miała do mnie pretensje, że nie zdążyłam, dlaczego weszłaś?
No, miałabym.
Tutaj niestety nie ma drzwi na V, że dwie osoby muszą otworzyć. Więc tutaj jesteś uzależniona ode mnie niestety.
Tak. Czuję się tak.
Taka uzależniona ode mnie. I znowu mi pokazują wężowe emblematy i wódkę obok nich. Ewentualnie jakaś benzyna, paliwo.
Ja nie mam żadnego obrazka.
No bo ty jesteś niewidzialna, po co ci obrazki?
No tak. To, że jestem niewidzialna, nie znaczy, że nie umiem oglądać obrazków.
Może.
Przepraszam bardzo.
Aha.